Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam 6 typów zadań na egzaminie ee08, które mogą się pojawić. Już wcześniejszy nagrałem odcinek do ee08 i tam ludzie pisali, że nie pojawiły się takie zadania, ale nie chodziło mi, że będą takie same zadania, tylko że typy zadań, czyli polecenie może być inne, ale typ, rodzaj tego zadania jest taki sam. Zacznijmy od pierwszego właśnie zadania. Tutaj będzie znacznik i języka HTML służy do, no i tu jest odpowiedź C. I właśnie tego typu zadania mogą się pojawić, czyli po prostu jakiś znacznik HTML-a i trzeba będzie zaznaczyć, do czego służy. Kolejnym tutaj zadaniem będzie po prostu MySQL, czyli jakieś zapytanie MySQL i co będzie jego wynikiem. Tu mamy oczywiście order by, czyli po wadze trzeba sprawdzić co po kolei, tak, i wiedzieć, co to jest desc, co to jest asc, że rosnąco i malejąco, i trzeba po prostu to wiedzieć. Trzecim zadaniem, które może się pojawić, jest jakaś funkcja w JavaScriptie lub w PHP. Będzie po prostu obrazek, no i właśnie tutaj taka jakby zrobiona funkcja. No i co ona zwróci, tak? Czy wypisze wyniki jakieś, czy zwróci wynik potęgowania, iloczyn i tak dalej. Też trzeba po prostu wiedzieć, jak to działa. Czwartym typem zadania będzie CSS, czyli po prostu jakieś zadanko typu, no właśnie tak jak tutaj mamy, czyli wcięcie pierwszej linii akapita na 30 pikseli i jaki zapis tutaj będzie, tak? Jaki zapis tutaj będzie i trzeba będzie wiedzieć, co robi line height, line indent, text spacing, tak? I trzeba po prostu też te znaczniki znać w tym CSS-ie, co one robią. Piątym będzie instrukcja warunkowa i tutaj również albo w JavaScriptie, albo w PHP. No i polecenie po prostu, co ma być, no i jak ten warunek zapisać. Jest to też łatwe zadanie. I ostatnim typem zadania będzie HTML i CSS, czyli na przykład jakiś obrazek typu tekst na dole, jak to napisali w HTML-u i w CSS-ie, Jak zmienić to, co jest u góry, tak? Jak po prostu to zrobić, też trzeba to wiedzieć. No to będzie na tyle w tym odcinku. To są właśnie 6 typów zadań. No pewnych, może nie tak na 100%, bo nigdy nie wiadomo, co wymyślą, ale takie najbardziej prawdopodobne i one się najczęściej właśnie pojawiały w poprzednich latach, więc tutaj właśnie Wam pokazałem je. No i to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, no i cześć.